Jestem beznadziejna, do niczego się nie nadaję, jestem złą matką. No, myślę, że każda z nas ma taką listę rzeczy na własny temat, które czasem sobie mówimy. No, a teraz pomyśl sobie, czy którąś z tych rzeczy powiedziałabyś swojej przyjaciółce? Tak. Czy jesteś beznadziejna? Nie. Nic z tego nie będzie. Nie. A gdyby twoja przyjaciółka przyszła do ciebie sfrustrowana, zmęczona, nie wiem, załamana, smutna, to co byś jej powiedziała? Powiedziałabyś pewnie, hej, to minie. Czekaj, zastanówmy się nad tym, może razem coś wymyślimy. Albo, wiesz, chodź, zrobię ci kawę. Posiedzimy razem, przegadamy. To byś powiedziała pewnie. No właśnie, a co to by znaczyło być swoją własną przyjaciółką? Wyobraź sobie, jaka to by była zmiana, gdybyś totalnie odmówiła bycia swoim wrogiem. Odmówiła mówienia sobie takich rzeczy, a wybierała to, co byś powiedziała przyjaciółce. Ja myślę, że to zmienia bardzo dużo. I te słowa, które byśmy powiedzieli przyjaciółce, to też są takie słowa, które byśmy powiedzieli swoim bliskim, dzieciom. Tak bardzo dużo uczymy się o tym, jak je wspierać, jak sprawiać, żeby czuły się wartościowe, pewne siebie, jak doceniać. Uczymy się tego. I najprostszą rzeczą jest zastosować tą całą wiedzę do siebie. Zapraszam Cię serdecznie do tego, żebyś została swoją własną przyjaciółką.